Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Złote Czasy World of Tanks WoT Classic 0.7.0. No i teraz jesteśmy na mapie Westfield, jak na one czasy bardzo, bardzo dobrej wykonanie graficzne na bardzo wysokim poziomie i grywalność też. Tym razem przesiedliśmy się na tier 9, czyli potęga niemieckiej stali E75. Kiedyś naprawdę był to fenomenalny czołg, tym bardziej na takich losowaniach, że tylko jedna dziewiątka i są inne, wiele innych tierów, innych poziomów. Kiedyś w zamkniętej becie były takie losowania, czy nawet w zwykłej becie, no to już chyba się stanie cytatem tej serii. Było losowanie, że na przykład po jednej stronie mogliście mieć jedną ósemkę i tam piątki, a po drugiej stronie najwyższym tierem była tylko szóstka, więc takie też rzeczy się zdarzały. Chyba maksymalnie 6 mogło być różnicy, czyli po jednej stronie na przykład 4 dziesiątki, po drugiej od szóstki się zaczynało, ale to naprawdę bardzo spartańskie było losowanie. KW-1S rozwalony niestety nie. Polosowało mi tylko 458, a więc no trochę za mało, żeby taki pojazd zniszczyć. Artyleria nie trafiła. To był przeciwpancerniak czy hak, bo nie wiem. No isik teraz. No to była mapa jedna z najlepszych graficznie wtedy, jeżeli była Smocza Grań. Bo naprawdę super. I rzeka Perłowa, ale chyba to nawet jest piękniejsze niż rzeka Perłowa. Tak mi się zdarza. Oczywiście jednolite, ale różne odcienie zieleni. Pięknie wyglądają. Pięknie weszło w Tiger AP. Nikt mnie nie może przebić, bo no, trudno przebić górną płytę 75, a nawet wieżę kiedyś. Szarżuje na mnie, czy to IS, czy to KW-1S? To KW-1S. Pięknie weszło. Tak to sobie można grać. O, niestety artyleria. A ja nie zdążyłem sobie... Zaraz nie, to jest IS. Czyli tenis, a ja sobie nie zdążyłem silnika zgasić. Nieźle ucelował mój silniczek, że się aż się zapaliłem. KW-5.
No to jeżeli się nie poceluje mu w weak spoty, to będzie ciężko. No i koniec bitwy, niestety nie dałem rady. Teraz pokazany KW-1S. Mam nadzieję, że za chwilę się na kogoś przełączę. To sobie zobaczycie, czy wygramy. 5-2 dla nas, także myślę o zwycięstwie zdecydowanie. Na razie tu pokazanie z innej perspektywy. No co ja zrobiłem? Zamiast pokazać bitwę do końca, uciąłem ją w połowie. No po prostu bez komentarza. No widzieliście, krótka bitwa, niestety nie pomyślałem, bo chciałem jak najszybciej rozegrać więcej bitew z tego względu, że było mało czasu na ten tryb i chciałem jak najwięcej, jak najlepszych przed tym, jak mnie zniszczą. No i niestety tutaj nie przełączyłem się na nikogo, a mogłoby zdecydowanie być ciekawie. Póki co myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!